Dolinach rozlega się dzwon. Anielskie witanie ludziom głosi On. Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Bernatka dzieweczka szła pod drzewo w las. Anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wybrał czas. Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.
Prośmy Pana o tę szczególną łaskę, byśmy kochali Maryję, okazywali naszą miłość poprzez pracę, którą wykonujemy dla Jezusa, z Jezusem i przez Jezusa. Musimy prosić Go o pogłębienie naszej miłości do Jego Matki. Pragniemy kochać ją tak, jak Syn ją kochał, być dla niej taką radością, jaką był dla niej Jezus. Być tak blisko niej jak On, dzielić z nią wszystko, nawet krzyż, tak jak On, kiedy stała pod Jego krzyżem na Golgocie. Musimy kochać ją bezwarunkowo, w pełni jej ufać, zapomnieć o sobie samych i oddać się jej bez zastrzeżeń. Nie ma nic niemożliwego dla tych, którzy Maryję nazywają swoją matką. Między codziennymi zajęciami wznośmy nasze serce do Maryi, pytając ją, w jaki sposób możemy osiągnąć tak wielką miłość Boga, jaką ona go darzyła. Chcemy kochać Boga poprzez serce Maryi. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić grzechom naszym, ale zbaw naszego życia. Racz za naszą Panno Magdaleno, Pani nasz,
Pośredniczko nasz,
Zaśpiewajmy wezwania do Matki Miłosierdzia.
Miłosierna Matko
Boska, miłosierna
Miłosierna Matko
Boska,
Miłosierna Matko
Boska, przyczyń się za nami. O Matko Miłosierdzia, oto my, dzieci Twoje, racz zlać na dusze nasze błogosławieństw zdroje.
Miłosierna Matko Boska, Miłosierna Matko Boska, Miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my pielgrzymi, prowadź nas drogą łaski na tej biednej ziemi.
Miłosierna Matko Boska, Miłosierna Matko Boska, Miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my tu łacze, otrzyj łzy nieszczęśliwych, utul smutnych płacze.
Miłosierna Matko Boska, Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my sieroty, okaż nam serce Matki, odziej płaszczem cnoty.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my grzesznicy, spraw niech nam Syn Twój jedyny grzechów nie policzy.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto Twe rodziny, błogosław ojców, matki, starców i dzieciny.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pieśń Maryjna.
Cześć Maryi, cześć i chwała Pannie Świętej cześć. Śpiewaj, śpiewaj, dziatwo mała, hołd jej świeszenie. Śpiewaj, śpiewaj, dziatwo mała, hołd jej świeszenie. Ten, co stworzył świat wspaniały, w niej swą matkę czci. Jej go ręce piastowały, gdy dziecięciem był. Jej go ręce piastowały, gdy dziecięciem był. On jak matkę ją miłował, w posłuszeństwie żył. Każde słowo jej szanował, chociaż Bogiem był. Każde słowo jej szanował, chociaż Bogiem był. Dziatki lube, jeśli chcecie błogi żywot wieść, dajcie jako Jezus dziecię Pannie Świętej cześć. Dajcie jako Jezus Dziecię, Pannie Świętej cześć.
Maryjo, w miesiącu maju wiele dzieci po raz pierwszy przyjmuje Twego Syna do swoich serc. Patrzymy na ich radosne buzie i dziecięcą wiarę. Chcemy je polecać Twojej matczynej opiece. Pragniemy także modlić się za wszystkie dzieci, te radosne i smutne. Mówimy bowiem, wszystkie dzieci są nasze. Modlimy się za wszystkie dzieci, za tych, którzy są wśród nas mali, słabi i bezbronni. Prosimy dla nich o szczęśliwe dzieciństwo i młodość, aby były bezpieczne. Strzeż je, Maryjo, niech rosną zdrowo. Modlimy się za młodych, bo mają życie przed sobą. Niech ich serca będą otwarte, niech zawsze będą gotowi wyjść naprzeciw przyszłości. Wspomagaj ich, Matko, aby sprostali życiu, nie tracąc nadziei i odwagi. Pieśń Maryjna.
Maryjo, ja Twe dziecię, opodaj mi Twą dłoń. Niech przejdę po tym świecie, od grzechu, Matko, chroń. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas. Matko, Matko, bądź z nami każdy czas. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas. Matko, Matko, bądź z nami w każdy czas. Otkliwe Twoje oczy ku dzieciom, Matko, zniż, gdy niemoc serce tłoczy, Ty je pociągnij w swe.
Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas. Matko, Matko, bądź z nami w każdy czas. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas. Matko, Matko, bądź z nami w każdy czas. Ty płoniesz blaskiem słońca, rozwidniasz świata mrok. Niech w obraz Twój bez końca utkwiony mamy wzrok. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas. Matko, Matko, bądź z nami w każdy czas. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas. Matko, Matko, bądź z nami w każdy czas.
Matko dziecka urodzonego w bardzo trudnych warunkach, w stajni, chcemy Ci powierzyć nasze małe dzieci. Daj nam takie zaufanie do Boga, jakie Ty miałaś, gdy nie było dla Twego Syna miejsca w gospodzie. Polecamy Ci wszystkie dzieci pierwszokomunijne naszej parafii. Niech wzrastają w łasce, niech wzrasta ich wiara i miłość do Twojego Syna. Oby często przyjmowały Go do swych serc. On niech będzie dla nich zawsze najlepszym przyjacielem. Oddajemy Ci, Maryjo, Matko i Wychowawczyni Syna Bożego, nasze większe dzieci. Nie umiemy sobie z nimi często dać rady. Pomóż nam je dobrze wychować. Wiemy, dzieci patrzą na nas, naśladują, a nasza postawa życiowa jest często samolubna, podejrzliwa, pełna nieufności. Wyjednaj, Matko Boża, zdrowie, zdolność i pilność w nauce, a także umiejętność pomocy innym. Broń nas i nasze rodziny przed egoistyczną postawą życiową.
Matko dwunastoletniego Jezusa, Ty rozumiesz nasze trudności z dorastającymi dziećmi. Nie możemy pojąć ich postępowania. Nasze nastolatki skryte, uparte, dziwaczne, chcielibyśmy uchronić od zagubienia, skrzywdzenia, a tymczasem młodzi traktują nasze starania jako zamach na ich wolność. Są one narażone na tyle zła, tyle upadków i nieszczęść. Strzeż je i prowadź drogą, którą Bóg dla nich przewidział. Nam zaś ukaż, jak mamy postępować, by nie straciły do nas zaufania. Maryjo, oddal serc naszej młodzieży nawet najmniejszy cień grzechu. Bądź przewodniczką uczniów, stań się dla nich stolicą prawdziwej mądrości. Niech wszyscy będą Twoimi, zawsze Twoimi. Stale spoglądaj na nich jak na swoich umiłowanych synów i zachowaj ich zawsze pośród tych, którzy są Ci oddani. Pieśń Maryjna.
Słowiczki już śpiewają, wesoły nastał maj i kwiaty pokrywają ziemię jak Boży raj. I my ci zaśpiewamy, zdobimy cię kwiatami. Maryjo, Maryjo, o Maryjo. Bądź od nas pozdrowiona, jako majowy kwiat, imieniem nad imiona, co chwali cały świat. Ty kwitniesz, śliczny kwiecie, jak w zimie, tak i w lecie. Maryjo, Maryjo, o Maryjo. Tyś ogród Panu święty, W kwiatów strój, zewsząd dla nas zamknięty, w nim tryska cnoty zdrój. Kwiat z Ciebie nam przychodzi, gdy Chrystus Pan się zrodził. Maryjo, Maryjo, o Maryjo. Racz przyjąć nasze pienie na ten majowy czas. Wyjednaj nam zbawienie i zewsząd proś za nas. Błogosław Twoje dziatki, błogosławieństwem Matki. Maryjo, Maryjo, o Maryjo.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki. O Maryjo, Królowo nasza, weź w opiekę swoją nas. Niech nas odtąd nic nie przestrasza. Twierdzą mocą bądź nam w każdy czas. O Maryjo, Królowo nasza, weź w opiekę swoją Niech nas odtąd nic nie przestrasza. Twierdzą mocą bądź nam w każdy czas. O Maryjo, Królowo nasza, weź w opiekę swoją. Niech nas odtąd nic nie przestrasza. Twierdzą mocą bądź nam w każdy czas.